Już dawno nie oglądałem takiej trochę zabawnej, trochę zwariowanej, ale powiedzmy sobie szczerze, również debilnej historii. Chociaż historia ta może nam przypominać trochę historię kariery Nikodema Dyzmy, czyli tak od zera do bohatera, ale w tym filmie jest to tak zbyt przejaskrawione. Oto dziewczyna, która pracuje w barze, wysyła swoje fikcyjne C V do szkoły astronautów. No i ku swojemu również zdziwieniu dostaje się do tej szkoły, a co ważniejsze, radzi sobie w niej bardzo dobrze <laughs> i wspaniale pilotuje samolot myśliwski pierwszy raz w życiu, siadając za sterami samolotu. A zatem jest to lekka historia, którą można oglądać z wyłączonym mózgiem, delektując się humorem i głupotą wylewającą się z ekranu. I właściwie to jest wszystko, co mam na, do powiedzenia na temat tego filmu.